Cześć kochani, witajcie w świecie Toca Life World. Ja mam na imię Iza i zabiorę Was dzisiaj w cudowną wspólną przygodę. Hej, jesteś już gotowa? Dzisiaj ten cudowny, wspaniały dzień w naszej szkole. Oczywiście, że jestem gotowa. Już nie mogę się doczekać. A wiesz, co tam się dzisiaj będzie działo? Ja podejrzewam, że nikt nie będzie mógł się skupić na lekcjach. Ja też! To już dzisiaj otwarcie naszego prywatnego, pięknego placu zabaw. Ja już się nie mogę doczekać, aż go zobaczę. Ja też! Pędzimy do szkoły! Cześć kochani! Wiem, że wszyscy jesteście dzisiaj tak podekscytowani, że z lekcji raczej będą nici. Tak nam się właśnie wydawało, panie profesorze. No to dobrze wam się wydawało, dziewczyny. Dzisiaj macie wolne! Wow, ale super! Tego się nie spodziewaliśmy. Ekstra, ekstra! Ale co? Tak w ogóle nie będzie dzisiaj lekcji? I nie będzie tego obiecanego pytania z potęg? To po co ja siedziałem całą noc i powtarzałem materiał? Ale jestem wściekły. Mój drogi, powtarzałeś ten materiał, żeby się dobrze go nauczyć. Przecież nigdy za ciebie egzaminów później nie napiszę. No ale ja specjalnie się uczyłem na dzisiaj. Miał mnie pan zapytać i miałem dostać piątkę. To, że cię dzisiaj nie zapytam, to wcale nie oznacza, że ta wiedza nie przyda ci się na przyszłość. Pamiętaj, że jeszcze będzie sprawdzian i praca klasowa z tego działu, więc to, że poświęciłeś wczoraj kilka godzin, to wcale nie na marne. A dzisiaj macie dzień wolny. Dziś wielki dzień. Idziemy na otwarcie naszego cudownego placu zabaw. Cieszycie się? Ja już naprawdę nie mogę się doczekać. Jestem mega podekscytowana. Chodźmy już tam. Kochani, jesteśmy na miejscu. Możecie zwiedzać. Wow, ale ekstra! Mamy boisko do koszykówki. Mogę spróbować rzucić? Ale super! Wow, tak, trafiłem! Ja tu chyba będę spędzał wszystkie przerwy. Ej, ale co tam są za ludzie? Dlaczego oni tutaj siedzą? Przecież to miał być nasz prywatny plac zabaw. Spokojnie, nad ogrodzeniem jeszcze popracujemy, aby nie było tu żadnych przypadkowych przechodniów. No ja myślę, mogę sobie rzucić jeszcze raz, dziewczyny, gdzie jest piłka? Podajcie mi piłkę, szybko podajcie mi piłkę. Uwaga, uwaga, najlepszy zawodnik rzuca za 3 punkty. Jest, mamy to! W takim razie, czy możemy iść pozwiedzać resztę? Oczywiście dziewczyny, tylko nie oddalajcie się za daleko, żeby się nie pogubić, nie znacie tego miejsca. Spokojnie, przecież jesteśmy już duże, poradzimy sobie. Ej, jak tu ładnie! Zobacz! Dzień dobry panu, możemy się dosiąść? Co ty siadasz mi na kolana, zwariowałaś? Oczywiście dziewczyny, dzień dobry, witam was. Kwiatek dla ciebie.
Dziękuję, jaki pan miły. Widzę, że macie swoje nowe super miejsce do zabaw i do odpoczynku w trakcie przerw w szkole. I nie tylko. Myślę, że tutaj będzie tak fajnie, że będziemy się tutaj również spotykać ze znajomymi. Będziemy tutaj przychodzić również po szkole. Też miałem takie miejsce. Poznałem w nim swoją żonę. To właśnie to miejsce. Widzicie to serduszko, które jest wyryte w tym drzewie? Tak, ja widzę. Jest właśnie tutaj. To serduszko narysowała mi moja żona na naszej pierwszej randce. O wow! A można zapytać, kiedy to było? Oj, dziewczyny, nawet wasi rodzice pewnie nie mają tyle lat. To było 55 lat temu. Ale super historia. A co z pana żoną? Gdzie ona jest? Możemy ją poznać? Niestety, moja żona zmarła 2 lata temu. Zostałem sam. I bardzo często tutaj przychodzę, ponieważ mam ogromny sentyment do tego miejsca. Wcale się nie dziwię. Bardzo dziękuję za pięknego kwiatka. Jak tylko będziemy tutaj w okolicy, zawsze będziemy o panu pamiętać. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy. Bawcie się dobrze, dziewczyny, i nie traćcie czasu na mnie, staruszka. Ale to nie jest strata czasu. Poznanie tak wartościowych ludzi to wspaniałe doświadczenie. Jest mi bardzo miło, że mogłam pana poznać. W takim razie do zobaczenia, dziewczyny, i mi również jest bardzo miło. Ale miły starszy pan, prawda? Tak, był uroczy i nawet dał mi kwiatka. Zobacz, tutaj możemy też grać w piłkę nożną. Chcesz spróbować? Może stworzymy drużynę dla dziewczyn. Cześć dziewczyny, chcecie zagrać? Jeśli pożyczysz nam na chwilę piłkę, to chciałybyśmy spróbować. Proszę. Dzięki. Odłożę kwiatka, żeby się nie zniszczył i spróbuję strzelić gola. Jest! Udało się! Strzeliłaś prosto w światło bramki. Gratulacje! Coś czuję, że na tych ławkach będziemy spędzać masę swojego czasu. Chodź, pokażmy reszcie ten super plac zabaw. O, dziewczyny, widzę, że bardziej jesteście fanami piłki nożnej, a nie koszykówki. Na szczęście tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. My mamy w planach stworzenie damskiej drużyny piłkarskiej. No, dziewczyny, powiem wam, że to bardzo ciekawy pomysł. Trzymam za was mocno kciuki. Pokażmy to reszcie. Chodźcie, zobaczmy resztę. Wow, jak tu ekstra! Coś czuję, że na tych ławkach będziemy spędzać sporo swojego czasu.
Jak tam się bawicie, dzieciaki? Super, świetnie, świetnie. Pokażemy panu, jak strzelamy gola. Wow, dziewczyny grają w piłkę? No dobra, pokażcie, co tam potraficie. Uwaga, uwaga, będzie strzał! Tu! Prosto w światło bramki. Znowu się udało. No dobra, to może sprawdzisz swoich sił, jak ja stanę na bramce. Sprawdźmy to, wow, ale super. Trochę się boję, że teraz nie dam sobie rady, on pewnie to obroni. I niestety, dziewczyny, nie udało się. Pamiętajcie, że strzały do pustej bramki to jedno. Fajnie, że w ten sposób trenujecie. Ale jak będziecie grać w drużynie, to tutaj będzie stał bramkarz, który za wszelką cenę nie będzie chciał pozwolić Wam, aby ta piłka wpadła w jego światło. Ma Pan rację, musimy potrenować. To trenujcie, dziewczyny, ja sobie na chwilę usiądę na trybunach i popatrzę. Musimy się teraz spisać. Dobra, to ja stanę na bramce i będę udawała, że wpuszczę tą bramkę, dobra? No to patrzcie na to! Spróbujcie teraz we mnie nie uwierzyć. To będzie celny strzał. Uwaga! Woo! Złapałam! Ej, no nie tak się umawiałyśmy. Sorry, ale wpadła mi w ręce. Musisz celować bardziej w narożniki bramki. Dobra, to była rozgrzewka. Nie śmiejcie się tam. Dziewczyny i gra w piłkę. To nigdy nie było nic dobrego. Nie mów tak. Dziewczyny na pewno sobie świetnie poradzą. Fajnie, że mają jakąś pasję. Dobra, no to druga próba. Uwaga, uwaga. Brawo! Tym razem się udało. Wow, ekstra! Super, gratulacje! Dobra, słuchajcie. Dzień nasz dobiega już końca, więc ja będę powoli zbierał się do domu. Jeśli chcecie, możecie sobie tutaj zostać, a jeśli nie, zapraszam Was jutro, bo na dłużej przerwie pójdziemy sobie razem na plac zabaw i właśnie do tego parku. Jesteście za? Oczywiście, super! A może będziemy tutaj spędzać też godzinę wychowawczą? Nad tym ja się jeszcze zastanowię, ale nie jest to zły pomysł. Super dziewczyny! Wow, bardzo się cieszę, ekstra! W takim razie do zobaczenia jutro i nie zapominajcie o potęgach! Co ty na to, abyśmy przychodziły sobie tutaj chociaż 2 razy w tygodniu i trenowały tą piłkę? Naprawdę mi się spodobało, a ty masz potencjał, świetnie strzelasz! Dziewczyny, ja jestem tego zdania i bardzo chętnie dołączyłabym do waszej drużyny. Wiecie co? Ja może nie nadaję się do zbyt wielu rzeczy, do sportu tym bardziej, ale chętnie chciałabym spróbować z wami potrenować. To co? Mamy już nowy babski team! Dziewczyny, jak wy tak się dobrze wytrenujecie, to będzie ekstra rozgrywka. Możemy wtedy spróbować zagrać 4 na 4. Dziewczyny na chłopaków, co wy na to?
Jak trochę potrenujemy, to jesteśmy za. Ale super!